Tomasz, jestem w Los Angeles i blisko lotniska LAX. Postanowiłem Wam pokazać, jak wygląda to od strony terminali. Tu teraz jest rozjazd po lewej stronie na przyloty, po prawej stronie jest na odloty. Nie wiem, czy ja taki film wam już nagrywałem wcześniej, czy nie. Właśnie nie pamiętam. Wiem, że kiedyś nagrywałem to, ale nie wiem, czy to wrzuciłem na YouTube'a, czy nie. Już tracę pomału orientację, co jest nagrane, a co nie. Tak czy inaczej, przejadę przez te terminale, pokażę po prostu Wam, jak to wygląda. Przejadę przez odloty. Tam będzie mi troszkę bezpiecznie, bo przy przylotach będzie więcej policji, mi się wydaje, stało. Tam zawsze sporo policji jest, którzy próbują poganiać samochody, które przyjeżdżają ludzi odbierać, żeby jak najkrócej się zatrzymywali, po prostu wiesz, podjechać, zabrać, co mają zabrać, załadować pasażera i wszystko, walizki i odjechać, żeby jak najmniejszy ruch tam był. Więc tam z telefonem raczej nie przejdzie, tak trzymać. No ale tak może będzie ładnie. To mi się właśnie podoba te palmy wszędzie są. Ja w ogóle bardzo palmy lubię. Wszędzie te palemki są. Tutaj flagi są. Brytyjską właśnie widzę. Tak wieje, że nie wiem, co tam jest. Ja koreańską widzę flagę. Nie wiem, amerykańska na pewno jest. Nie wiem, jakie tam jeszcze są. Może jak podjadę bliżej, będę widział. Czy to nie jest ruska flaga w ogóle ta trzecia? Żeby ruska flaga była, no bez przesady, to jest paranoja. Niemiecka jest, chińska, nie wiem jakie. Więc tu po lewej są te przyloty, po prawej są odloty. Taki bardzo ładny znak LAX teraz będzie po lewej stronie widoczny. Tutaj nieraz checkpoint jest organizowany. Na wyrywki kontrolują samochody, kto wjeżdża na teren lotniska. Tu muszę uważać, żeby mnie nikt nie zdybał za trzymanie tego telefonu. Tu już wjeżdżamy na lotnisko. Pod nami właśnie są przyloty teraz. Sobie przejdziemy dookoła. Tu same reklamy są jakieś. Delta się reklamuje tutaj po prawej stronie. Tam jest reklama. No i ten zasłonił. Firmy lotniczej z południowej. Ze Saudi tam jest. Saudia. Bardzo ładna reklama. Tu teraz po lewej stronie widać wieżę kontroli ruchu lotniczego. Chciałbym tam kiedyś być, zobaczyć, jak chłopaki tam pracują.
Ten tam trąbi za mną. Co tak się... Gdzie ty się, chłopie, śpieszysz? Gdzie ten pośpiech? Wyluzuj, człowieku. I tu teraz pomału będą... O, zobaczcie, kierowca profesjonalny limuzynką przyjechał. Tu to lotnisko się remontuje cały czas, odnawia. Jak widzimy, tu budują jakieś takie filary, jakieś są, w takim kształcie litery V. Tutaj jest coś, jakieś rusztowania, coś tam robią. Tu jest restauracja po lewej stronie, w tym takim słynnym budynku, który na filmach często pokazują. No i mamy po kolei terminal drugi, trzeci, każdy terminal ma swoje linie lotnicze, to tak wszędzie jest, prawda? Po prostu wiesz, możemy podjechać, tutaj po prawej stronie wyrzucić pasażera i odjechać, takie taksówki robią. Tutaj jest linie hawajskie, Air China. A po lewej stronie mamy parkingi, jak ktoś chce na dłużej zaparkować. No i co tu się dzieje? Co my tu teraz... Co wy tu kombinujecie? Po prostu jedź. Jedź, hopie. Tutaj się reklamuje JetBlue. Kiedyś JetBlue sporo latałem. Tania linia lotnicza. Tania to nie znaczy, że zła. Naprawdę dobry serwis oferują, jest ok. Nie było nigdy z nimi problemów. Leciałem z nimi wiele, wiele razy na trasie Long Beach Oakland. Oakland jest zaraz obok San Francisco. Oraz raz poleciałem z nimi to było, nie wiem, czy to był JetBlue, czy nie. To chyba nie był JetBlue. Nie, JetBlue. Leciałem raz do Waszyngtonu. Tu jest odloty terminal międzynarodowy. Terminal międzynarodowy na LAX nazywa się Tom Bradley. Tutaj policja po prawej stronie. Korek jest, to zawsze jest korek. No i co ten autobusem on teraz co zrobi? To trzeba po prostu uważać, żeby ktoś nas nie puknął, żeby myśmy kogoś nie puknęli. Tu ładnie te wyświetlacze tutaj są ładnie zrobione. Lufthansa tu jest, nasza Luftwaffe, KLM, Air France, Wizz, linie tureckie. Tutaj jest parking, jakieś anteny poinstalowane są tutaj.
Zobaczcie, jakie te ładne wyświetlacze są. Takie elektroniczne, bardzo mi się podobają. To lotnisko LAX jest dość słynne lotnisko. Ja je nawet lubię, ale to nie jest jakieś duże lotnisko, czy jakieś super nowoczesne. No nie jest to taka tandeta jak Okęcie w Warszawie. <laughs> Byłem na Okęciu kilka razy i to naprawdę po prostu była masakra. I wizualnie, i strasznie to było źle rozwiązane. Pamiętam, że leciałem do Londynu, czy do Stanów przez Londyn. Pasażerów na lotnisku po prostu było w cholerę, masa ludzi było, a ci mieli takie problemy z odprawianiem. Ten ktoś zaczął się gdzieś kłócić, ludzie po prostu mało co na samoloty by nie zdążyli. Po prostu ruszali się jak mucha w smole po prostu. Więc jak lubiłem kiedyś do Warszawy latać, to już specjalnie mi to nie odpowiada. Lotnisko w Katowicach jest dużo ciekawsze. Wyjedziemy zaraz z tego lotniska. Takie kółko tutaj robimy. Tu jesteśmy blisko naszej wieży. Wieżę w wieżę. Potem będzie możliwość wyjechania na freewaye, czy też powrót na lotnisko, czyli po prostu jak ktoś pobłądził, nie potrafi swojego terminala odnaleźć, może na lotnisko po prostu wrócić. O, tu właśnie po lewej stronie jest powrót na lotnisko, terminale 2, 3, 4, 5, 6 oraz B, czyli ten międzynarodowy. My stąd wyjeżdżamy. Ja teraz podjadę w takie miejsce obok z tego słynnego In-N-Outa, gdzie lubię tam przebywać i oglądać samoloty. Za chyba 40 minut przylatuje opóźniona Lufthansa z Frankfurtu. To będzie Boeing, przypuszczam, albo Jumbo 747-400. Tak przypuszczam, że ten poleci, więc może go sfilmuję, może jakieś zdjęcia porobię. O właśnie. O, zobaczcie, samolot tutaj teraz nad nami jest. Uuu. Oh my god, ale duży. Ale skubany jest duży. Teraz się wszystko zarabuje, ten samolot nas przygniecie. <laughs> Wow. Ale był skubany duży. Strach, kurde, aż siedzieć w tym samolocie. Taka maszyna potężna. Tu właśnie nad nami teraz jest pas startowy. Jakie są drogi kołowania. Zobaczcie, jakie to jest wszystko szerokie, jakie to jest duże.
Wyjeżdżamy, podążamy w kierunku światła. Okej. Czego najbardziej żądasz? Światła, światła mi dajcie. <laughs> Jesteśmy już. Zaraz będziemy przy tym In-N-Outie. Okej, słuchajcie, na tym może zakończę. Jeżeli coś nagram przy tym In-N-Outie, jak lądują jakieś ciekawe samoloty, to to też wrzucę. Hejka.